Witamy z Uniwersyteckiego Centrum Sportowego. 11. Memoriał imienia Wojtka Michniewicza to drugi dzień turnieju. Wczoraj ekipa Sidenu Polski Cukier uległa Treflowi Sopot i to dość wyraźnie, bo ponad 40 punktami. A dziś druga kwarta spotkania z Polpharmą Starogard Gdański. No i na tablicy remis po 24. Torunianie mają piłkę. Niestety stracili ją, zdaniem sędziego, choć będą trwały jeszcze jakieś dyskusje, być może zdarzy się korekta. Tak jest, sędzia przyznał się do błędu. Torunianie w ataku, remis po 24. Torunianie w pierwszej kwarcie grali nieźle, aczkolwiek przydarzyło im się kilka łatwych, prostych błędów, których powinni unikać. To jest jeszcze turniej przedsezonowy i na takie rzeczy jest czas, aby je poprawić. Niemniej jednak widać, że trener Sowiński stawia na takie rozwiązanie gry na dwóch niskich, czyli Łukasz Żytko i Łukasz Wilczek. Obaj rozpoczęli w pierwszej piątce, teraz Wilczek jest już na ławce. Niestety kolejny błąd w rozegraniu, nie udało się oddać rzutu, no i piłkę będą mieli rywale. Deonta West, on już tutaj postraszył rzutem kilka razy Torunian, trafił bodajże jedną trójkę, później dwa razy wszedł pod kosz. Widać, że to jest gracz z papierami na Tauron Basket Ligę. Nasi bronią, widać, że jest ta obrona ustawiona na każdy swego. Faulowany teraz Cezary Trybański, który jest w tym sezonie w składzie Polpharmy. On wraca do polskiej ligi po długich, długich latach nieobecności. Przypomnijmy, że to pierwszy Polak, który zadebiutował w amerykańskiej lidze NBA. Tak jest, to już ładnych 10 lat temu, ale jednak nie zagrzał długo miejsca, co prawda, w najlepszej lidze świata, ale rozegrał bodajże cały sezon w kilku klubach. No i to pozwoliło mu później na podpisywanie lukratywnych kontraktów w Europie. Kolejny rzut, tak jest, zabrakło szczelnego krycia. No i niestety Torunianie stracili na szczęście tylko 2 punkty, bo ten rzut nie był za linii 3 punktów. Właśnie przy szczelnym kryciu nasi mają duże problemy. No teraz Wojciech Barycz miał czystą pozycję, no ale nie trafił, zagapili się rywale, odzyskujemy piłkę. Bartosz Bochno spieszy się Baranauskasowi. Szybko pobiegł na naszą połowę, ale teraz długo rozgrywają piłkę, co może trochę dziwić. Deonta Vaughn. Wysoka obrona, ale Torunianie wyszli z opresji i szybko atakują pod kosz. Niestety Łukasz Żytko znowu podał w aut. Ma jeszcze pretensje o to, że Jacek Jarecki nie złapał tej piłki. No ale trzeba przyznać, że za podanie odpowiada podający i piłka lądująca w aucie to ewidentna wina Łukasza Żytki.
Mamy kolejny faul. Deonta Vaughn będzie rzucał rzuty osobiste.
Punkty niezaliczone wcześniej przewinieniem.
Cały czas 6 punktów przewagi Torunian.
Po raz czwarty w dzisiejszym spotkaniu faulował Tomasz Wojdyła, na linii rzutów wolnych Deonta Vaughn.
Pierwszy rzut celny, 33 sekundy do końca tego sparingu. Zobaczymy, czy Torunianie zdołają pokonać ekipę z Ekstraklasy, czy jeszcze jakiś zryw Kociewian.
Dwa razy skutecznie Deonta Vaughn.
Wysoka obrona cały czas, ale Łukasz Żytko radzi sobie z Baranauskasem, który jest słabszy fizycznie, po prostu go przepchnął. Będzie faul, tak jest, taktyczny faul Natana Hiliego, który zdecydował, że czas ucieka i trzeba po prostu sfaulować i odzyskać piłkę po to, żeby na przykład rzucić za trzy, a rywal wcześniej może nie trafić tych osobistych. Dwa rzuty wolne wykona teraz Łukasz Żytko.
Faulował z numerem 12 Nathan Healy.
Rywale jeszcze się naradzają. Sędzia czeka, aż rywale podejdą.
Po raz czwarty przewinił ten zawodnik w dzisiejszym spotkaniu, a na linii rzutów wolnych Łukasz Żytko.
Pierwszy rzut Łukasza celny. Drugi też.
Razy skutecznie kapitan polskiego klubu Siden Toruń.
No i mamy 6 punktów przewagi. Ważne jest, żeby nie rzucić teraz, nie dać rzucić trójki rywalom, bo to zbliżyłoby ich na dystans, który dawałby im jeszcze nadzieję. Wysoko bronią Torunianie i dobrze, czas pracuje na naszą korzyść. Wyszedł z opresji Deonte Vaughn do Baranauskasa, rzut za dwa, celny.
Egidijus Baranauskas.
No i 4 punkty, 4 punkty przewagi, tak jest, Sidenu. Piłka szybko pod kosz, starał się podać Łukasz Wilczek, ale sędziowie uznali, że wcześniej był faul.
Po raz piąty w dzisiejszym spotkaniu faulował Nathan Healy.
No i niestety punkty nie zostały zaliczone, ale będą dwa rzuty wolne jeszcze dla Łukasza Wilczka.
Tak więc dziękujemy temu zawodnikowi za grę w dzisiejszym spotkaniu. Nathan Healy.
Piąty faul Adama Hiliego, w jego miejsce Michael Hicks.
W jego miejsce na parkiecie z numerem 4 Michael Hicks. A tymczasem dwa rzuty wolne wykonuje dla drużyny toruńskiej Łukasz Wilczek.
12 sekund do zakończenia spotkania. No mamy 5 punktów przewagi w tej chwili. Cały czas dystans jest bezpieczny. Rywale będą musieli się spieszyć.
Bardzo pewnie nowy playmaker ekipy z Torunia, Leon Tavon. On wie, że musi tu już rzucać za trzy, bo inaczej ten mecz ucieknie. Jeszcze raz Sarzało, jeszcze raz niecelnie. Jeszcze blok Adama Lisewskiego.
Adama Lisewskiego.
400 sekundy zostały do zakończenia tego meczu. No i torunianie już zbierają zasłużone brawa od publiczności, która licznie zgromadziła się w hali Akademickiego Centrum Sportowego. 81-75. Takim wynikiem kończy się to spotkanie. SIDEN Polski Cukier Toruń pokonuje Polpharmę Starogard w memoriale Wojtka Michniewicza.